Siemanko, witamy!
Z tej strony Olo i dzisiaj pojedynek na winnerów.
Aro. Dzisiaj karty Winner, czyli zwycięzcy, a zwycięzcy winnerzy to?
Tak. Real Modric, Francja Griezmann, City De Bruyne, Liverpool Van Dijk i Neuer Bayern.
Tak, taki, takie karty wybraliśmy z serii Winner.
Jest jeszcze więcej, ale te
Mhm, tak, bardzo ładne karty. O, na przykład tak wygląda Neuer, a z tyłu jest o,
tutaj też tak złoto jeszcze dali.
tak się złote jest, także bardzo ładne karty. No i dobra, będziemy patrzeć, kto wygra pojedynek kart Winner.
Ja strzelam może Real.
Ja mówię, że może City dzisiaj.
Dobra.
No, to lecim na Szczecin.
Albo Liverpool.
No, albo, albo.
Aha!
Kto to jest? No proszę.
Liverpool.
Czyli już jest Liverpool. Pierwszy. Firmino.
Bayern, Davies.
Też jest coś.
U, Mbappé, Francja.
U. Mhm.
Paryż, M, Neymar i Messi. Max Power, Argentyna.
Oj, jest karta.
City Winner.
<laughs> Czyli ten sam zawodnik.
Brazylia, New Sensation, Antony i Brazylia, Paqueta.
No, to by miała Brazylia już, ale dzisiaj nie ma. Liczymy każdą kartę za punkt, tak?
Tak.
Czyli nie jak jest Chelsea, to y, City.
Włochy. Brazylia. Anglia Show.
Bayern. Winner.
Super Sonic Rafinha. Maguire Rainbow Master Anglia. Bonucci Masterclass Włochy i Niemcy Gnabry.
Czyżby Real jeszcze punktu nie miał, Oliver? Jak to jest?
Nie.
No to ciekawe.
O, Neuer. Richarlison Brazylia.
Ale to jest, czekaj, Neuer to z reprezentacji Niemiec, Oliver, to się nie liczy.
Aha. Włochy Pellegrini. Francja jest punkt.
Tak.
Super Sonic. E, Argentyna Rainbow Master. Synergy Real.
No to w końcu coś dla Modricza.
Chelsea Kante i jaka będzie?
I...
Ach, Real.
Eee, Real. Zwykły Real. Masz tu tą bazówkę, daj. No i dobra, to teraz ja.
Włochy. Dalej mamy Pickford, Anglia. Real Madryt, Asensio.
Real wychodzi.
Sommer, Max Power, Bayern. Spinazzola, Supersonic, Włochy. Bayern, Supersonic, Cancelo. Di Maria, Argentyna i Niemcy Füllkrug. Czyli co? Mamy jeszcze dwie saszetki.
Bayern prowadzi.
Bayern prowadzi, no. Argentyna. To jest Liverpool, czyli coś dla Van Dijk'a.
Paryż.
Sergio Ramos, Paryż.
Pickford.
Pickford, Anglia, to jest Rainbow Master. Winner Martinez, ale dzisiaj go nie ma.
O!
O.
Będzie ta Poor Football.
I tak, Poor Football, podobna do Invincible.
Jest tu jakiś ten? Paryż? Nie.
Thiago Silva, Masterclass, Brazylia i jeszcze Hernandez, Bayern, czyli Bayern prowadzi. No i zobaczymy, ostatnia saszetka. Czy coś się zmieni? Patrzymy, patrzymy. Francja, Hernandez. Francja, Oli, czemu nie pilnujesz?
City.
City, Gündogan. Sané, Bayern. Vinicius, Supersonic. Synergy, Niemcy.
Mbappe.
Supersonic, Mbappé. Modric, Masterclass, Real, Oli daj tam i Barella, Włochy. Oli licz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, dwa, trzy, cztery, sześć.
Czyli kto wygrał?
Bayern.
Tak, Bayern zwycięzcą pojedynku kart Winner. Manuel Neuer i jego banda. <laughs> Także
Hmm. A jakby się dało jeszcze to Poor Football, to by Real miał też sześć.
to co? Tak, ale to jest takie, no wszyscy tam są, to nie liczymy, nie? Także to był pojedynek kart Winner. Zapraszamy na kolejne pojedynki. Dziękujemy za dzisiaj. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Dziękujemy, że nas oglądacie. Tak i no co? To miłego, nie?
Paluchy do góry.
Tak jest i siema.
Pa!